Ja uważam, że no to jest zawodnik, który mentalem, e, który nastawieniem do gry zdecydowanie pasuje do Ronaldinho. E, no i tam będzie grał. No takie, takie mocne skrzydełka się szykują, no bo Ricardo Quaresma tak naprawdę dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku skończył karierę. E, na koniec kariery trafił właśnie do portugalskiej drużyny, nie pamiętam jakiej, ale no, w Portugalii zakończył swoją karierę. No a w międzyczasie, po nieudanej przygodzie w Barcelonie, bo on tam chyba rozegrał dwadzieścia, dwadzieścia coś meczy, dwadzieścia cztery mecze i strzelił jedną bramkę. Więc no mega, powiedziałbym, słaby yy, transfer, że tak powiem. Ale później trafił do Porto, trafił do F C Porto i tam przez cztery lata bardzo dobrze grał. E, w F C Porto mm, zdobyli chyba wtedy Puchar UEFA, wtedy był Puchar UEFA, e, a później kupili go w Interze. Kupili go w Interze, został wypożyczony do Chelsea, tam w ogóle dziwne te transfery zaczęły się pojawiać. Chyba coś, coś się nie układało, bo został wypożyczony do Chelsea, zagrał cztery mecze i przepadł. Więc trafił do Interu, później trafił do Turcji, do Besiktaszu, później gdzieś się bujał po jakichś arabskich. W Turcji bardzo długo grał, bardzo dobrze grał. No i z klubowej kariery można powiedzieć to tyle, ale w reprezentacyjnej karierze, no to wiecie, że Ricardo Quaresma zrobił robotę. Bo na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące szesnastym roku, no nie chcę przypominać, kto strzelił decydującego karnego w meczu z Polską, ale przypomnę, bo decydującego karnego w meczu z Polską zdobył właśnie Ricardo Quaresma. Na pięć trzy uderzył pod ladę w środek. Przygotowując się do tego filmu, e, oglądnąłem sobie tego karnego, oglądałem sobie te karne, no i e, trochę mnie nostalgia wzięła, ale trudno, już to było, to nie wróci, nie wrócimy, nie cofniemy tego karnego. E, więc Ricardo Quaresma był kluczową postacią w Euro dwa tysiące szesnaście, no bo chociażby można powiedzieć o meczu z Chorwacją, gdzie w sto siedemnastej minucie zdobył bramkę z główki, co prawda do pustej bramki tak dołożył tylko głowę, ale zdobył bramkę decydującą, bo to było zero zero, była dogrywka z Chorwacją i na jeden zero strzelił, więc kluczowa postać, tak samo w półfinale, w finale cały czas wchodził i grał, był wiodącą postacią.